A jednak te kamienice straszą. Nie wszystkie oczywiście, ale, ale, ale jakaś tam większość. I wyczytałem taki pomysł o, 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 od pewnej osoby, że może spróbować znieść podatki tym ludziom w zamian za to, że wyremontują oni swoje kamienice w jakimś tam y, konkretnym stylu, nie odbiegającym powiedzmy od, od, od ogółu.
Wyjść do tych ludzi i zaproponować im współpracę, tak? Suchy montaż, bo tu nie idziemy w jakieś tam wielkie remonty, tylko w suchy montaż, który nie jest znowu jakąś tam wielką, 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 wielką inwestycją. Jest, mam te pomysły właśnie z Rzeszowa i myślę, że one byłyby się tu sprawdziły. To nie jest ganianie i nakazywanie, to jest współpraca między mieszkańcem, właścicielem lokalu, a gminą, tak?
Mhm.
Gmina może scedować na swoje rzeczy pewne rzeczy, tak? Obniżenie podatku wiąże się z czym? Z możliwością zakupienia materiału, tak? Ale spółki gminne na tą chwilę mogłyby wykonywać te usługi, prawda?
Mhm.